Cześć, siemano, witajcie, z tej strony mister Bartoch Gra. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was na serii z House Flippera, czyli z gry największego milionera. <laughs> Nie no, ale tak już tak serio, bez wygłupów, no to witam was w House Flipperze. To już w drugim odcinku z tej, z tej gry, można powiedzieć, bo to w sumie nie wiem, czy to będzie seria. Ale to będzie takie ten... Takie luźne odcineczki właśnie, takie pogrywki jak teraz. Więc co? Subskrybujcie kanał. Z dzwoneczkiem oczywiście. Zostaw, zostawcie likersa. Bez lajka nie, bez lajka nie, wychodź, nie wychodźcie. I zostawcie też jakiś komentarz, nie wiem, jakiś miły albo coś tam napisać. I tyle, a ja się zabieram już do pracy, bo no dzisiaj chciałbym dużo zrobić. Więc co, lecimy. Ja wróciłem właśnie z sklepu, ze sklepu, do domu idę. E, drzwi zamyk. <coughs> Przepraszam. Zamykamy. Bierzemy laptopika i bierzemy się do pracy. O, co tam jest? Eee, przygotowanie na nowego członka rodziny. Dobra, zobaczymy to. Ja to umiem, ja umiem montować ka- kaloryfery, więc nie jest problem. Ale fajny domek, tylko zobaczcie, skoszona trawa, a ja mam taką zarośniętą i trochę to się nie ten, nie widzi. <laughs> Ale zdarza się, każdy ma jakiś ten. No i witamy na... w innym miejscu, no tam gdzie dalej pewnie twój dom. Tam, tam gdzieś, więc wiecie, jak to jest. Dobra, otwieramy drzwi. I witam w miejscu pełen drzwi. Dobra, jakby ten bez świat, dobra. Co mamy zrobić? Tutaj. Czekajcie, tylko tak sobie przejdziemy, dobrze? Jeden kaloryfer. Tutaj nic. Tutaj nic. A tutaj. Czyli raz, dwa, trzy. O, grzejnik, o, czyli tutaj mamy trzy grzejniki. I to chyba tyle. Dobra, no to nie ma co się nawet ten zastanawiać. Bierzemy kaloryfer w ręce i lecimy, nie? Dobra, bierzemy ten. A, bo wiecie co? Niech dziecko będzie miało. Dziecko będzie miało. Co ja tutaj włączałem? Czekajcie, bo coś mi wyszło się z tego. <clears throat> Niech będzie miało duży kaloryfer. A, trudno. Wydam więcej, ale będzie przynajmniej cieplej.
Czy jest grane? Halo? Dobra, wiecie co? Jak ja się mam wkurzać, to wolę zrobić to mniejsze. Coś tu nie chce ten zadziałać, dobra. Kup. Okej. Pyk, pyk, pyk. Dobra, lecimy. Ziun. Jedna śrubka, druga śrubka. No i fajnie, bo <coughs> to się szybko montuje. Więc w tym dokładnie jest problem. O, pyk. I już jest! Zobaczcie, może, możemy grzać już, dobra. Zamkniemy drzwi. Pyk, pyk. W drugim miejscu, halo, dzień dobry. Czy ktoś tutaj jest? Nie ma nikogo. Super, cieszę się. Pyk, pyk, pyk. W ogóle fajnie się, fajnie się wam przyjął odcinek ostatni, bo tam patrzyłem, no to człowiek. Mnie się tam podobało, sto wyświetleń, siedem łapek w góry. Myślałem, że się to się nie przyjmie, ale widać, że chcecie kolejny odcinek, więc jak wam się tak się podoba, no to lecimy dalej, nie? Z odcineczkami. Tak myślę teraz sobie, że niedługo może zrobimy kolejny odcinek ze sąsiadów, bez sąsiada. Bo gdzieś tam sąsiad wyjechał, nie wiem gdzie. Gdzieś tam wyjechał, powiedział, że może, może wróci, ale nie wie kiedy. Więc musimy sami tam działać i powiedział, że mam się opiekować jego gospą. Więc zrobimy sobie taki odcinek luźniejszy. I zrobimy sobie właśnie taki... O, tego jeszcze nie montowaliśmy. Oho. A, to w sumie jest bardzo podobne. Pyk, pyk. A na dole to, to. I to. A tutaj to, to, to do góry i to. Mhm. Czyli w sumie nic ciężkiego. No i jeszcze oczywiście jeden umywalka. Jaką my tu wybierzemy? A! Wybierzemy białą, jak się świeci. Dobra, może być i takie coś. Mnie to tam nie szkodzi, czy, czy kolor, czy nie. Każą mi widzowie montować umywalkę. Co ja mam zrobić? Nie wiem. A! Dobra, nieważne. <laughs> Zapomniałem. Się muszę najpierw to odkręcić. No tak, wiecie, House Flipper ma swoje dobre strony. Ale w sumie to, to, to trzeba, że takie coś trzeba zrobić, kurde, co ten, nie? Wiadomo. Ale nie jest źle. I co ten? I tak mówię. W tego. Eee! Nie, no idziesz do domu.
Dobra, żyję. Co ja zrobiłem? Haha, dobrze. Ale czemu to się pierwszy robi? Aha. Powiem tak. Nie no, nie jest źle, ale... Powodzenia, że tak powiem, tutaj się ten działa. No powiem tak, kran to już jest wyższa półka. W House Flipperze nie robiłem jeszcze kranu. I już widzę, że to nie będzie kolorowe. Ja nie mogę, co ja tu dokręcam za jakieś, nie wiem co to są. Pyk, pyk, pyk. Tutaj już jest, tutaj widzicie, już jest rół, a rół. O. Uda, udało mi się, widzowie. Zobaczcie. Pięknie ruły wystają. Dobra. Udało się zrobić. Już myślałem, że się nie uda. Ale się udało. Dobra, co my mamy jeszcze zrobić? Czy to jest już koniec? Tak, już to jest koniec. Widzowie, zobaczcie. Elegancko, szybko poszło. Zamykamy wszystkie drzwi. Pyk, pyk, pyk. Dziękuję za robotę. Pieniądze mam nadzieję, że przyjdą. I dziękuję. Lecimy dalej. Ukończ. No i super, widzowie. Jedno z głowy mamy. Że z głowy, no. Mamy z głowy już jeden domek. O, witamy w domku. Ja nie mogę, co tu się dzieje? To trzeba też w domu coś chyba poremontować, ale wiecie co? W tym odcinku nie. W tym nie, ale w kolejnym tutaj sobie wyremontujemy. I będzie fajnie. Ale trzeba by zarobić się trochę. Dobra, trzeba porobić wszystkie ten. Z góry myci, Amanda Johnson. Mm, pomalować części ścian. Aha, no dobra, no. Jak chcesz, tak będzie. O, zobaczcie, zadbane, pięknie poukładany kwiatek, dywan, wszystko jest. Tylko teraz przyjść i malować na ten dywan, <laughs> żeby tak wszystko zaplamić. Nie no. To był akurat żart. Dobra, możemy się blokować? Odblokujemy sobie umiejętność ulepszenia. I co my... O. Czekajcie, zrobimy sobie wszystkie ulepszenia. Dobra. Do miotły to możemy zrobić na przykład to na przykład, dobra. Dobra, tutaj. Mm, no tutaj możemy zrobić sobie takie coś, ale mamy dwie, więc sobie zrobimy jeszcze to. Dobra. I tutaj wyższa płaca, szybkie zlecenia, płatność ze zlecenia plus dwadzieścia pięć. No to zrobimy to, żeby było więcej śmelu, nie?
Dobra, zadania. Co my mamy zrobić? Okej, gniazdko elektryczne, żeby mnie tylko nie ten, bo kurde. Dobry! E, siemano. Siemano, mamy rano. Włącz światło, pyk. Ale po co mi to do życia? Napraw. O, i to właśnie to, co nie wiem, o co chodzi. I to jest właśnie taka misja, co nie wiem, o co chodzi. Gniazdko elektryczne. To co ja mam tutaj zrobić? A. Hm. Czy ktoś mi powie, o co chodzi? Zaraz trzeba spić to. Aha, nie gramy w symulator. Dobra, no to nie gramy. Ale możemy zagrać coś innego. Na przykład w kupowanie nowego tego. Instalację. Gniazdko to będzie te. Dobra, kup i zrobimy na nowe i będziecie mieli nowe gniazdko, a tamte się... Będą dwa. A nie, to ma być lampa, halo. Co ja zrobiłem? Widzowie. Nie szkodzi jak coś chyba. Co mam zrobić? Napraw gniazdko elektryczne. No to co? Tutaj tylko to jest. Tutaj gdzieś indziej jest. Ja nie mogę. Widzowie. Ja to jednak jestem dobry. Siemanu. <laughs> Na dole tacy coś, nie? No to dobra. Nie przemyślałem tego, sorry widzowie, ale no czasami się nie myśli, no. Dobra. Cyk, e, jedną śrubkę. Pyk, drugą śrubkę. Pyk, pyk. O ja. Pyk, jeden tu. Śrubę zakręcić. Brązową tu. Śrubę zakręcić. I trzecią tu. I śrubkę zakręcić. Pyk, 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 pyk. Dobra. Pyk, wkładamy. Pyk, kabelek, tyk. Teraz zakręcamy jedną. Zakręcamy drugą. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Osłona. I śrubka w środku i powinno działać. Jak nie będzie, to sorry. Ale dobra, yy, tak już mówiłem, to przypadek, sorry widzowie, ale no... Nie przemyślałem tego, że tak będzie. Tam tu, gdzie mieli, damy trochę im niżej, bo tu pewnie nie mieszka jakiś wielki koszykarz, żeby dosiągnąć tak wysoko. <laughs> Tutaj nie trzeba nic zrobić. O, otwieramy te wielkie drzwi. Dobry. Yy, znowu coś mam naprawić. Najpierw to naprawimy, póki jeszcze wiem, co mam zrobić, bo potem zapomnę. <coughs> O, o, gdzie to jest?
Tutaj. Za lodówką tam gdzieś to pewnie jest. Mówiłem. Czekajcie. Ech. No nie wierzę. Dobra, widzowie. Remont. Mówiłem, zobaczcie, jak to jest wszystko pochowane, nie? Muszę połowę kuchni wynieść, żeby zrobić takie coś. Pyk, chyba ściągamy starą. Jedna, druga, trzecia. Uwaga. Pyk, pyk, pyk. Tutaj znowu to inaczej działa, nie? Dobra. No i widzowie, tak mówię. Będą sąsiady nagrywane za niedługo. Nowa seria ma wlecieć, ale to zobaczymy. Póki co to jest taka nowa seria jakby. Nowa seria z F S A. Chyba, że no zobaczymy, no serię z yy, Euro, Eurotracka już mamy, więc czy mamy? No mamy taką serię, więc tylko musimy ją nagrać, więc wiecie, może się nagra. Napiszcie, żebyście chcieli z E T, z E T S-a czy z Eurotracka, albo na przykład, nie wiem, co byście chcieli może. Mm, na przykład z, nie wiem, Scrap Mechanika, albo z Rafta. Nie wiem, z Rafta to tam myślałem już. Ale z Rafta to jest zabawa. Bo tam to jest, no, dużo tam jest zabawy. Potem po tych wyspach chodzić, ja się oglądałem YouTube, jak chodzą po tych wyspach i kurde, nigdy mnie to tak nie skusiło. Bo się po prostu boję, że nie przejdę, nie? Bo na tych wyspach trzeba mieć ten, dobra. Słuchajcie, postawiłem trochę krzywo, ale coś się nie chce postawić tam bliżej. Pewnie przez kontakt. Ale to już jest mniejsza. Szybko, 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 szybko. Czemu szybko w ogóle? Nie wiem. Hmm. Zadania. Tyle musimy kupić i tą, i to. No to kupujemy jedną farbę. Kupimy zaraz dwie, bo to wiecie, potem zawsze braknie. Trudno, mamy, mamy pieniądze, to ten sprzedamy potem najwyżej. No i szarość. Piękna szarość. Pyk, też dwie. No i dobra, teraz bierzemy pędzel. Pędzel. Wałek. I lecimy. Zrobimy tak. Yy, szary tutaj. O! Chociaż tutaj, wiecie co? Czekajcie, tak sobie to, tak zrobimy, ale spróbujemy tak. Jak to wyglądałoby różowy? On jest taki... Dobra, tu będzie ten kolor.
Nie wiem jak wy, ale chociaż nie, ten szary chyba lepszy, wiecie? Tak szary lepiej pasuje pod kuchnię tutaj. A on taki czarny jest prawie, czy czarny, no taki ciemny bardzo. Okej. No to mamy czarny. W takim razie. No, malowanie jest w tej grze takie długie, no bo trzeba jednak dużo farby nabierać. I dużo się traci czasu na te okna. Bo no tutaj się traci dużo czasu, bo nie, nie z tej wziąłem. Muszę popatrzeć. Tutaj, tam, taki ten, potem idzie tutaj. I najgorsze, że, to, że tej farby bierze bardzo dużo. Jak będzie osiągnięcie mniej farby, to super. Bo zobaczcie, ile muszę farby wziąć, żeby pomalować tutaj. Żeby pomalować całą tę górę. Jeden wałek takiej farby. Więc to jest naprawdę dużo. Dobra. Mogę tak wziąć i tak polać na tą całą ścianę. Nie no, to by było złe, ale... <clears throat> Fajnie, fajnie. No czemu to się... Nie, sufitu nie! Po co sufit nam taki szary? Ale w ogóle czemu sufit nie może być inny kolor, tylko jest biały? No bo jednak wiecie, jak jest lampa na suficie, na suficie, na, no na suficie i świeci na biało lampa, no to jak świeci na biało, to świeci też yy, ściana na biało, czy w sensie świeci ściana na biało. No, jeżeli jest lam- biała lampa i biała ściana, to wtedy ten kolor, ten, ten, ta lampa jeszcze bardziej świeci, taki ja, bardziej jaśniejszy mnie. I ten, to wszystko daje. O, osiągnięcie. Ja sobie chyba odblokuję to osiągnięcie, bo ulepszenie. O! Ja tak ci powiem na pomalowaniu ścian. Hmm. Hmm. Dobra, zrobicie co? Miałem zrobić to, ale wolę zrobić to. Pyk. Tak zrobimy i tyle. O, patrzcie teraz, patrzcie. O, no tak, to idzie. Zobaczcie, jaka fajna ściana. Ej, patrzcie to! Ale mi się udało, patrzcie, to, to zrobimy jeszcze raz. Widzowie, ja mogę iść do mam talent. Zobaczcie. Ciemne, znaczy takie jasne, jasne. Jasne, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. Na środku jest taki ten i dwa takie. Ej, taką ścianę to ja mogę zrobić w całym domu. Czyli teraz znowu by musiało być takie lekkie. Czekajcie, taką lek takie lekkie. Teraz obok tego musi być taki yy, ciemny granat. Czyli do końca już.
Potem musi być taki... O. Potem taki znowu taki ciemniejszy. Zobaczcie, to fajnie wygląda, nie? Wiadomo, no to wiecie, to takie wygłupy są. Ale no właśnie, to w ogóle wygląda jak ten. Fajnie wygląda, mi się podoba. Ale dobra. Sorry widzowie, ale uuu, no i musimy to zepsuć. No niestety widzowie. Chcieli szare, no mają szare, ale chodzi o to, że nie chcemy zrobić tego mm, takiego marasu, można powiedzieć, bo to trochę tak przechodzimy, żeby ten, no bo jednak wiecie, ja chcę trochę zarobić, nie powiem, bo, bo widzicie, no to teraz przychód to będzie siedemset siedemdziesiąt siedem, to jest bardzo mało. Ale to widzicie, cały czas rośnie, bo robimy, malujemy, nie? Mi się wydaje, że jak ja bym tutaj nie zlamił, to, to, to się liczy czas, nie? Wiecie, jak, jak coś robicie długo, to też się czas liczy. Szkoda, że tutaj w House Flipperze nie dopracowali tego, że, że tutaj są ludzie w domu. Na przykład, nie wiem, wyjechali, że w sensie, że nie wiem, tu, tu, tutaj se siedzi, nie? Chilluje se na, na kanapie, a ja tu maluję. No wiecie, tylko tak bez, trochę bez sensu, bo jednak nie powiem, że nie, ale jako takie malowanie, to by sobie mógł pomalować, nie? Ktoś z domu, no ale wiecie. To mi się wydaje, że fajnie ręce widać, nie? To też, to wszystko w ogóle ten... To fajnie, to wszystko ten, wiadomo, to jest... Wiadomo, to nie jest wszystko tak... Um, jak to powiedzieć... sto procent prawdy, wiadomo, nie? Ale tak czy siak jest dużo pokazane tak samo. Myślałem, że zrobię na jeden taki dom, jeden taki duży dom i starczy go na cały... O Jezus, kurwa, i starczy mi na cały odcinek. A tutaj już patrzę, już jest ponad dwadzieścia minut, a ja zrobiłem, no, jeden domek, jeden, dwa kaloryfery, trzy. I tutaj malowanie, więc bardzo mało zrobiliśmy. Ale widzowie, czas no leci, nie? Nie powiem, że nie. Więc pomalujemy to szybko. Dobra, lecimy teraz już full power. Patrzcie. Czy to jest taki ciemny kolor, czy mi się tylko wydaje? Hmm? Czyli to jest... Tutaj jest taki, a wychodzi taki. Czyli w sumie myślałem, że to jest taki kolor i to już koniec już, nie? Dobra, no to jak już się dowiedziałem czegoś takiego, to fajnie. Dobra, pyk. Ja teraz tak. Wiecie co, nie wiem, czy te okiennice powinny malować, ale ja zawsze je maluję, żeby też to jakoś wyglądało, ale tutaj, no dobra, pomalujemy tutaj też już.
Bo w sumie okiennice powinny być w takich samych barwach jak... No jak same ściany obok, nie? Ale wiecie, widzowie, każdy ma swoje, jak to powiedzieć, nie że widzimisię, ale każdy ma swoje te. Według mnie powinny być malowane, tylko że potem nie widać. No ale wiecie, można powiedzieć, że to jest, że tutaj na przykład w tych okiennicach jest idealny stan tych ścian. A jak malujemy, nie wiem, pokój na nowo, jakiś remont i przemalujecie pokój, no to musicie jednak wszystkie ściany pomalować tak samo. Czyli tutaj musicie pomalować te okiennice, mimo że są w dobrym stanie do was, ale no wiecie. Dobra, widzowie, wiecie co? Ja już to odkładam, tą, tą, ten wałek. Ja to dokończę po tym, po, no po odcinku. A ja się z wami żegnam już, bo, o Jezus, <laughs> to nie jest wyjście, myślę, że to jest wyjście, to jest sypialnia. Tutaj jest wyjście, otwieramy, pyk. Dobra, lecimy, potem to zamknę. A no i tyle, no to <coughs> przepraszam. Skończymy to nie w kolejnym odcinku, ja to skończę zaraz. No, a z wami się żegnam już, bo już odcinek ma bardzo, bardzo długo. Więc wiecie, jak to jest. I tyle, no. I ja się z wami żegnam i dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że kolejny filmik wam się spodobał. Jeżeli pod tym filmem wbijecie, mam nadzieję, że się, może, może się uda, zobaczymy, dziesięć łapek w górę, to macie kolejny odcineczek z House Flippera. Chyba że będzie te osiem, no to już, dobra, to już powiem, to nagram. Ale jeżeli będzie dziesięć łapek, to macie odcinek z House Flippera i może jeszcze jakiś inny odcinek z innej gry. Zobaczymy. To też trochę czasu zajmuje takie nagra-, nagra-, nagrywanie, ale zobaczymy. Więc zostawcie łapkę w górę, subika, miły komentarz. No i napiszcie w komentarzu nagraj kolejny odcinek, albo nie no. W komentarzu napiszcie super seria, albo super odcinek, a ja piszę wam serduszko i mam nadzieję, że wam się ta seria spodoba, no bo to jednak trochę stara nie jest i ogólnie no gra jest dopracowana, <coughs> dopracowana ta gra jest. Nie powiem, że nie, nie, no ale tak czy siak, widzowie, dzięki wam za oglądanie i do następnego odcineczka z House Flippera. Pamiętajcie, dziesięć łapek to kolejny odcineczek.